W 1853 Manuel Romasanta przyznał się do popełnienia 13 brutalnych morderstw. Zaszlachtował kobiety i dzieci, po czym z ich tłuszczu wytworzył zapachowe mydło. W sądzie został uznany winnym, co uczyniło go pierwszym znanym historii seryjnym mordercą w Hiszpanii. Skazano go na śmierć. Romasanta twierdził jednak, że nie był odpowiedzialny za te zabójstwa. Powiedział, że jest ofiarą klątwy, która zamieniła go w wilkołaka. Zadziwiające, ale hiszpańska królowa Izabella II anulowała wyrok i poleciła lekarzom zbadać tę sprawę. Romasanta zmarł jednak, zanim skończyło się śledztwo w tej kwestii. Jednak jego przypadek traktuje się jako potwierdzenie tezy, że wilkołaki zaiste żyją pośród nas.
Wilkołaki to legendarne stworzenia, które mogą przeistaczać się z wilczej do ludzkiej formy i z powrotem. Najstarsza znana wzmianka o nich pochodzi z dzieła Metamorfozy autorstwa poety Owidiusza żyjącego w starożytnym Rzymie. Utwór ten powstał w pierwszym roku naszej ery. Opowiada historię Likaona, który zdenerwował bogów, serwując im ucztę złożoną z ludzkiego mięsa. W ramach kary Jowisz zamienił go w wilkołaka, skazując go tym samym na jedzenie ludzkich szczątek do końca życia. Zdolność do zamiany w wilka za pomocą woli nazywana jest likantropią, od imienia króla z utworu Owidiusza, ale jego historia nie jest odosobniona. Dziennikarka Katie Peden stwierdziła, dosłownie każda kultura na całym świecie ma swoją własną wersję tego mitu. Ta bestia przypominająca wilka jest jednym z najstarszych motywów potworów straszących ludzi.
W 2015 roku macedoński rolnik Trajch Dragonow oświadczył, że znalazł ponoć czaszkę wilkołaka w okręconej łańcuchem szkatule zakopanej głęboko w ziemi. Motyw samotnej czaszki dobrze wpisuje się w bałkański folklor, który nakazuje, by wilkołaki poddawać egzorcyzmom, palić je do samych kości, a na końcu pozbawić głowy. Te rytuały mają ukrócić ich terror. Dziennikarz John Austin spostrzegł, że sąsiedzi Draganowa obawiali się, że swoim znaleziskiem sam mógł zarazić się wilkołactwem. Draganow sam stwierdził podczas konferencji prasowej: mówią, że narodzę się ponownie jako wilkołak. Jeśli taki jest teraz mój los, muszę się z nim pogodzić. Co się stało, to się nie odstanie.
Historia pełna jest przypadków rzekomych wilkołaków. W 1589 roku niemiecki rolnik Peter Stamp został stracony po tym, gdy sąsiedzi natknęli się na niego, gdy ten był w wilkołaczej formie. Stamp przyznał się do gwałtu, morderstwa i kanibalizmu. Sąsiedzi zabili również jego córkę i kochankę. Podczas przesłuchania mężczyzna powiedział, że zabił wcześniej swojego syna, a z jego mózgu przygotował sobie przekąskę.
W Estonii pomiędzy 1527 a 1725 o wilkołactwo oskarżono 13 mężczyzn i 18 kobiet. W jednym z tych przypadków w 1636 kobieta imieniem Kurna zeznała, że starsza kobieta zwabiła ją do lasu, gdzie zbierały tajemnicze jagody. Po zjedzeniu ich zamieniły się w wilki polujące na ludzi. W 1573 Francuz Gilles Garnier został skazany za wilkołactwo. Ten samotnik żyjący w odosobnieniu porwał, zamordował i zjadł przynajmniej 4 dzieci. Wydarzyło się to ponoć, kiedy był w wilczej skórze. Jego pierwszą ofiarą była 10-letnia dziewczynka, którą udusił i pozbawił ubrania, po czym zjadł jej kończyny. Potem wyrwał jeszcze kilka kawałków jej ciała i zabrał do domu, gdzie przygotował z nich kolację dla swojej żony. Jego bestialskie działania ustały po tym, jak jego ostatnia ofiara zdołała uciec i zawiadomiła policję.
Również we Francji w 1852 mężczyzna dobrowolnie zgłosił się do szpitala psychiatrycznego, twierdząc, że w jego ciele zachodzą fizyczne zmiany. Powiedział lekarzom, że wyrastają mu kopyta, kły oraz gruba warstwa szorstkiego włosia na ciele. Zmiany te ostatecznie przeistoczyły go w hybrydę człowieka i wilka. Mógł jeść wyłącznie surowe mięso. Później i to odrzucił, twierdząc, że nie jest wystarczająco zgniłe. Jego cierpienia były tak dotkliwe, że ostatnie lata swego życia spędził błagając lekarzy, by zastrzelili go w lesie nieopodal. W XVI wieku w Verdun we Francji spalono żywcem trójkę ludzi. Przyznali się oni do bycia wilkołakami. Oświadczyli, że współżyli z bestiami kilkanaście razy. Mężczyźni ci powiedzieli: doświadczyliśmy takiej przyjemności, jakiej doświadczylibyśmy współżyjąc z własnymi żonami. Wszystkie te opowieści mrożą krew w żyłach, ale tak naprawdę wciąż nie istnieje dowód na to, że wilkołaki naprawdę istnieją. Wszystko, co mamy, to zeznania świadków, a nie twarde fakty. Ich legenda wywodzi się ze starożytnych fikcyjnych tekstów. Profesor historii starożytnej Margaret Johnson z Newcastle University wyjaśnia, że metamorfozy Owidiusza to wytwór wyobraźni. W dziele tym setki nieszczęśliwych śmiertelników, bohaterów, bohaterek, bogów i bogiń doświadczają klęsk, znoszą gwałt i nieuchronnie zmieniają się w coś, co jest inną niż ich pierwotna forma. Dlatego też wilkołaki wymienione w tekście to po prostu element świata, jaki zbudował autor, a nie komentarz do bieżących wydarzeń.
Podobnie też w przypadku osób, które przyznały się do wilkołactwa, istnieje ogromna szansa, że zostały do tego zmuszone. Historyczki Samantha Lyon i dr Daphne Tan napisały: w prawie każdym przypadku, kiedy człowiek był oskarżony o bycie wilkołakiem, nieskrępowanie stosowano dotkliwe tortury mające na celu wymuszenie przyznania się do winy.
Na przykład w sprawie mężczyzn z Verdun każdy z nich opisywał zupełnie inaczej przestępstwa, których się dopuścił. Może to oznaczać, że zostali ostatecznie zmuszeni do przyznania się do wilkołactwa. Z kolei w przypadku czaszki Draganowa nie istnieją dowody wskazujące na to, że pochodzi ona od wilkołaka. Historyk Philip Ganev pokazał ją specjalistom od dziko żyjących gatunków zwierząt, którzy stwierdzili, że w czaszce tej nie ma nic niezwykłego. Oznajmili, że pochodzi ona od wilka cierpiącego na chorobę Pageta. Choroba ta atakuje tkankę kostną ssaków, co powoduje, że czaszka się rozrasta i w upiorny sposób zaczyna przypominać ludzką.
Obecnie przypadki osób przekonanych co do swego wilkołactwa klasyfikuje się jako jednostki chorób psychicznych. Psychiatra Jan Blom twierdzi, że najczęściej są to konwencjonalne diagnozy takie jak schizofrenia, choroba afektywna, dwubiegunowa itd. Wielu prawdziwie przerażających i brutalnych ludzi przez wieki oskarżano o likantropię. Póki co jednakże, nie dysponując niczym więcej niż opowieściami świadków, musimy uznać tajemnicę wilkołaków za nierozwiązaną. A wy sądzicie, że wilkołaki istnieją? Napiszcie w komentarzach. Poza tym sprawdźcie koniecznie film na kanale mojego gościa, Karoliny z kanału Straszne Historie na Faktach, gdzie porozmawiamy na temat wampirów. Kliknijcie tutaj lub sprawdźcie link w opisie, a my już wkrótce poznamy więcej niewygodnej prawdy. Czołem!